Witam Państwa, znajdujemy się właśnie w magazynie sklepu fastons.pl. W dzisiejszym odcinku Fastons na szybko chciałbym krótko opowiedzieć o lampach firmy Scangrip. Firma Scangrip specjalizuje się głównie w produkcji lamp, które można wykorzystywać w ekstremalnych warunkach. Co to znaczy w ekstremalnych? Czyli na przykład tam, gdzie jest mokro, wilgotno, gdzie są bardzo niskie albo bardzo wysokie temperatury. Są to lampy pyłoszczelne, wodoszczelne i wstrząsoodporne. Można je zrzucić z jakiejś tam wysokości około 1,5-2 metrów i są takie lampy, którym po prostu nic się nie wydarzy. Ja natomiast dzisiaj chciałbym krótko pomówić o takiej małej latareczce. To jest latarka Flash Pen Light. Przepraszam. Jest to latarka Flash Pen R, która jest podobna do długopisu. Jest to latarka, która ma bardzo długi strumień światła, dochodzi on nawet do 90 metrów. Co mi się podoba w tej lampce, to jest to, że ma regulowany zakres szerokości oświetlenia. To znaczy, że w tej chwili latarka ma maksymalny kąt widzenia, czyli około 70 stopni i poprzez regulację mogę sobie ten kąt zmniejszyć do 10. Polecam wszystkim. To był Fastons na szybko, mówił dla Was Miron.